Jakub Lorber, 3 dni w Świątyni Jerozolimskiej, rozdział 24. Ostry ton sędziego wyprowadził świątynnych z równowagi do tego stopnia, że przestraszeni do głębi zaczęli się jąkać i nie potrafili ułożyć ani jednego sensownego zdania. Tylko jedynie Joram nie stracił głowy. Wstał więc ze swego krzesła, głęboko się ukłonił sędziemu i rzekł: Joram, wielmożny sędzio i władco całej Jerozolimy, z jej wielkimi obszarami, które ją otaczają. Jeżeli chodzi o pojęcie istoty Bożej, to jest dość trudna sprawa. Mojżesz najwyraźniej zabronił nam wyobrażać sobie jakieś pojęcie o nim i w związku z tym w naszej świątyni nie znajdziesz ani jednego obrazu, który mógłby oddziaływać na ludzkie zmysły w ten sposób, że kształtuje o bóstwie jakiekolwiek pojęcie konkretne. Mimo to ojcowie nasi, tacy jak Abraham, Izaak i Jakub, miewali nieraz widzenia, kiedy widywali Boga i zawsze tylko w doskonałej ludzkiej postaci. Rozmawiali z Nim, nie zważając na następną wypowiedź Mojżesza, która brzmi: nikt nie może oglądać Boga, aby mógł dalej żyć. Bóg bowiem jest trawiącym ogniem i mieszka w niedostępnym świetle. A jednak Mojżesz pragnął pewnego dnia zobaczyć Boga, nawet za cenę natychmiastowej śmierci. Rzekł Bóg na górze Synaj do niego: schroń się do tej groty, tamtędy przejdę. Kiedy zawołam ciebie, wyjdź z groty, a zobaczysz moje plecy. Pojęcie Boga jest sprawą dość trudną, a nawet niemożliwą. Choć ludzkie serce tęskni za Bogiem, to jednak nie może go sobie nawet wyobrazić, gdyż On jest Stwórcą, a my stworzeniami. Szczerze mówiąc, nie można poganom mieć za złe to, że wyobrażają sobie swego Zeusa jako doskonałego człowieka.
Oni nawet nie wiedzą, że są na drodze błądzenia. My natomiast musimy zadowolić się słowem Jahwe, które wyraża pełnię. Jeżeli chodzi o moje osobiste zdanie, to wyznaję, że chłopiec ten jest jako Bóg, gdyż jest dobry i ma wielką moc. Pomyśl, dla narodu, który zrósł się z nauką Mojżesza i z prorokami, centrum pobożności stanowi świątynia, będąca źródłem szczęścia duchowego. Do niej każdy wznosi swoje pragnienia i swoje nadzieje. W świątyni naród czuje się bliski swego Boga. Wie, że Bóg go słyszy przez swoich arcykapłanów i wysłuchuje go dzięki ich modlitwom. Zabierz to narodowi jednym machnięciem ręki. Zabierz jemu Arkę Przymierza i postaw na jego miejscu tego boskiego chłopca, a będziesz miał powszechną rewolucję w całym kraju. Owszem, jesteśmy błaznami, ale zmuszeni jesteśmy być nimi. Gdyby nie ten przymus, gdyby nasze życie, dobro narodu i jego spokój nie były uzależnione od tego warunku, już od dawna przestalibyśmy błaznować. A może wyobrażasz sobie, że to jest rzecz niezwykle łatwa wmawiać narodowi coś, co wcale nie istnieje i co do którego nie można sobie nawet przy najlepszej chęci wyrobić jakiegoś poglądu. Moje osobiste zdanie o tym chłopcu pokrywa się całkowicie z twoim zdaniem. Ale wobec narodu muszę mimo to błaznować jak dotychczas. Nie mogę nawet w najmniejszym stopniu zdradzić się z tym, że w swoim sercu myślę zupełnie inaczej, czego naród nawet nie przypuszcza. Gdyby chłopcu udało się z biegiem czasu zwrócić uwagę całego narodu na siebie, jak uczynił to z nami, tak żeby go naród uznał i przyjął za tego, którym jest, wtedy z łatwością dałby on sobie radę z całą świątynią. Ale od dawna wypróbowanej instytucji, w której kotłują się liczne i ze sobą sprzeczne interesy, niełatwo jest usunąć na bok, jak starą szafę, zastępując nową.
Takie jest moje zdanie, a jestem tego absolutnie pewien, aby komukolwiek z was udało się zbić prawidłowość mojej argumentacji. Odpowiedział sędzia. Zgadzam się z tobą. Z tego punktu widzenia niewiele da się na razie powiedzieć przeciwko twoim wywodom, ale chciałbym zwrócić waszą uwagę na jedną rzecz, a mianowicie, skoro wierzycie w posłannictwo tego chłopca, to moglibyście na początek w odpowiedni sposób skierować na niego oczy narodu, tłumacząc wiernym, jakie wyróżnienie spotkało ziemię. Odpowiedział Joram. Propozycja jest zupełnie słuszna i sądzę, że w tym kierunku da się coś zrobić. Mimo to pociągnięcie jest dość ryzykowne, które może chłopcu i nam przysporzyć dużo kłopotu. Pomyślcie, po pierwsze, chłopiec na pewno nie pozostanie w świątyni, ponieważ jego rodzice przyjdą po niego i zabiorą go do Nazaretu. Po drugie, setki tysięcy ludzi żądałoby od nas wyjaśnienia, dlaczego ten chłopiec, którego nadejście zapowiadał prorok, nie zamieszkał w domu, który jest jego godzien, a domem tym jest przecież świątynia. Jak mamy się przed narodem tłumaczyć, że chłopiec pragnie mieszkać w Nazarecie, a nie w mieście Boga? Trzeba liczyć się z tym, że naród powie nam, miasto i świątynia musiały dopuścić się jakiegoś wielkiego przestępstwa. Trzeba sprawę zbadać i grzech zmazać. Jednym słowem, jakkolwiek byśmy postąpili, zawsze spowodowalibyśmy w narodzie wielkie poruszenie, które przysporzyłoby nam tylko same kłopoty. Dlatego uważam, że byłoby lepiej, abyśmy narodowi na razie nic nie mówili, lecz zostawili decyzję chłopcu i przyszłości. Niech sprawy potoczą się potem, jak chcą, a my przygotowani dzięki naszym trzydniowym obradom będziemy mogli przygotować się jeszcze lepiej i dokładniej. Zresztą pozwólmy mówić samemu chłopcu. Niech powie, czego on właściwie chce, albowiem trudno nam będzie przeciwstawić się jego woli.
O ile nasz kanał przedstawia dla Ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla Ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.